Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 45. część Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. Będzie to część podsumowująca tutaj nasze dokonania, też moja recenzja tej gry. Po 46. część zakończę tutaj bez właśnie mojego komentarza. Ludziska, mam tutaj oto 49 poziom, tak? Nie wiem, czy byśmy dobili do 50. Raczej nie, już wybiliśmy wszystko, co się dało. Moim zdaniem mamy dosyć duży, potężny poziom. 50 może by był, bo stworki zaczęły się respić i może byśmy z tych stworków nabili ten exp. A tak to kurde, patrzmy w ogóle w questy. Zjednocz Myrtanę to jest tylko jedno zadanie. A, czyli będziemy mieli 50, bo za to dostaniemy też kasę. Raczej expa, ale to już raczej będzie bez mojego komentarza i przyjmijmy, że zakończyliśmy grę na 50 poziomie, tak? Czyli mieliśmy bardzo potężną postać. Bieżący mam zadanie jedno, udane 117, łącznie 118 zadań, z czego jedno jest w trakcie dokonywania. W zasadzie to tylko ruszyć się i odebrać koronę. Tak, podsumujmy teraz już w ogóle tutaj ekwipunek nasz. Zdobyliśmy dużo broni z ciężkich skrzyń. Tak, zdobyliśmy taką broń na przykład jak Gniew Innosa, czyli znaczy, że wszystkie ciężkie skrzynie otwarte. Mieliśmy też kostury maga wody i maga ognia, czyli znaczy, że może otworzyliśmy wszystkie skrzynie ciężkie. Albo już byliśmy, albo nam zabrakło jednej, albo dwóch skrzyń, bo już naprawdę kostury pojawiały się na samym końcu. My zaczęliśmy naszą przygodę z ostrzem, kurde, jak ono się nazywało, półksiężyc. Później mieliśmy długi miecz, katanę, miecz paladyna, miecz mistrzowski i mieliśmy to serce zimna, więcej nie mieliśmy tutaj rzeczy. Miałem zrobić postać, która miała być bardziej myśliwym niż wojownikiem. Wyszło na to, że jest postać bardziej wojownikiem niż myśliwym. No w zasadzie wyrównane to takie jest, tak? Miałem w planach założyć demoniczny łuk, ale niestety nie udało się. Tak, zakończyliśmy tutaj na łuku orkowy rozpruwacz, mogliśmy mieć lepszy, tak? Ale nie chciałbym już go kupować pod koniec gry, tak? Bo i tak byśmy na dystans nie zabili tych troglodytów, tak? No i już propos łuków, to nie pamiętam jakie miałem. Mamy tutaj też tarczę królewską, która jest najlepszą tarczą w grze, jedną z najlepszych. I jakie były nasze pancerze? Naszym pierwszym pancerzem był kupiony w Silden lekki pancerz buntownika. Na początek bardzo dobra broń. Tak, nie ma nic sobie, raczej zbroja albo ubranie, nie ma nic sobie do zarzucenia. Tak. Później ubranie gońca leśnego w Geldern, czyli szybko też zakupiliśmy kolejną zbroję, raczej kolejne ubranie. Zbroją tego nie można nazwać. Wal się. Też jest dobre, nie można na to narzekać, tak.
Teraz kolejna rzecz. Pancerz najemnika orków. Kupiony ten pancerz w Monterze jest. Był kupiony w Monterze. Bardzo dobry pancerz. Też w dosyć szybkim momencie, bo tak, no już prawie pod połowę gry go kupiliśmy. Spierdzielaj, cwelu, nawet nie możesz mi pozwolić zrecenzować gry. Tak nas kochają ludzie w Gothicu 3 Zmierzch Bogów. Później otrzymaliśmy mroczną szatę mistrza pruwań, czyli już pod sam etap gry. To jest coś dla maga, nie dla mnie. Pancerz Robara, musimy zdjąć koronę naszą złotą. Tutaj mamy pancerz Robara, tak, otrzymaliśmy go już pod koniec gry. Otworzyliśmy go w kufrze w wieży w Vengardzie. To nie jest aż tak potężnego nic. Mieliśmy pancerz Pretora przed zabiciem Kana, czyli moim zdaniem bardzo szybko i też bardzo fajnie, że otrzymaliśmy ten pancerz tak szybko, przed zabiciem Kana go mieliśmy. Później otrzymaliśmy od tajemniczego wędrowca mistyczny pancerz, który został przez niego wykonany w taki sposób, że zdobyliśmy wszystkie elementy do tego pancerza. Był pierwszy w jaskini Geldern, był drugi w jaskini Pauzy koło Trellis i trzeci był w Okarze. No i ostatni pancerz, najlepszy, tak, pancerz Paladyna. Najlepszy z najlepszych, w którym byliśmy i jesteśmy dalej ubrani. No i dobra, tutaj czarów troszeczkę używaliśmy, było troszeczkę używań czarów, teleporty mamy wszystkie. Miksturki jak miksturki, rzeczy jak rzeczy. I ogółem gra Gothic 3 Zmierzch Bogów, sama w sobie Gothic 3 Zmierzch Bogów nie jest fajna. Edycja rozszerzona to zmienia, tak, poprawia tutaj rzeczy. Mamy więcej, można powiedzieć, ulepszonych rzeczy, poprawione bugi, wszystko jest ok. No, poczułem ten klimat, ale dla mnie jako gracza, który grał w Gothic 3 bardzo dużo, no i w ogóle jestem takim fanem Gothica, uwielbiam Gothica. Dla mnie ten klimat z Gothica 3 był muśnięciem, dla niektórych będzie prawdopodobnie w ogóle nieodczuwalny ten klimat. On był, ten klimat na początku gry i w pewnych momentach był znikomy, tak, tutaj jednak nie da się wymazać tego klimatu Gothica 3 Zmierzch Bogów, który moim zdaniem był beznadziejny. Nie, tutaj nie kłammy, był beznadziejny. W ogóle zakończenie. Zakończenie jest tak szybkie, że szkoda gadać. Sobie można w dupę wsadzić takie zakończenie. Przypominam sobie to długie zakończenie z Gothica 3. W ogóle jak kończę tą grę, to nie mam takiej dumy, że kończę tą grę jak Gothica 3, bo jak Gothica 3 kończy się, ma się taką dumę, że się przeszł kawał świata. Zrobiło się jak najwięcej, a ja w dodatku wszystko zrobiłem, miałem bardzo duży pancerz, miałem też bardzo duży level, po prostu wszystko zrobiłem, co się dało, tu też zrobiłem wszystko, co się dało, ale to odczucie tego końca jest takie mizerne, moim zdaniem też za przechodzeniem pierwszym razem odczucie to zakończenia gry zawsze jest fajne, ale to było małe i z raz na raz naprawdę jest małe. No i ludziska, bardzo wam dziękuję, że Dopingowaliście mnie, dawaliście mi łapki, komentarze dawaliście tutaj w tych, tutaj moim zagrajmy w, no raczej w tej serii Gothic 3 Zmierzch Bogów. No i moim zdaniem, jak macie Gothica 3 Zmierzch Bogów, to wgrajcie sobie edycję rozszerzoną. Już w ogóle taka fajna oferta. Gamebook stworzył coś w stylu... Gamebook jako taki, to on zbiera gry najlepsze z najlepszych gier i właśnie Gothic 3 Zmierzch Bogów trafił do tego Gamebooka, bo dostał edycję rozszerzoną i właśnie możemy sobie kupić za 40 zł. Tutaj może być zbiór gier, tak, w takiej małej, coś w stylu wyglądania, wygląda to jak książeczka i ma napisane Gamebook, na sobie rzecz jasna. No i mamy tam 4 gry, Gothica 1, Gothica 2, Gothica 3 i Gothica 3 Zmierzch Bogów. No i ludziska, ja już z wami będę kończyć, zobaczcie sobie zakończenie sami. Moim zdaniem, nie wiem jak ocenić tą grę, 6 na 10 czy 7 na 10? 6 na 10. Nie jest taka super ani takie coś, albo to 7, dajmy jej 7, bo jest to edycja rozszerzona. Dzięki za oglądanie, ludziska, nara.